Jest braciak! Nara, braciak! Hello. Zjechaliśmy na kawusie. Ruszyliśmy o 3:00, słuchajcie. Braciak o 2:30 już dzwonił ze śniadankiem. A czekaj, nagrywałem ze śniadanka.
Nagrywałem ze śniadanka.
A, no to macie to tutaj. Braciak, musi mi się częściej zjeżdżać. Zobaczcie. Obiadzik wczoraj zrobiony. Dzisiaj śniadanko, zobaczcie. Ogóreczki świeże, małosolne, kuźwa, pomidoreczki, kanapeczki z rana, ja nieuczesany taki. Która godzina, braciak?
Druga 50.
Bitte? Druga.
Kontrolne.
Klugę rekonstruujcie. Dobra, także miłego dnia.
Hejka.
No, to widzieliście. No i co? No, trochę zimno. I zjechaliśmy sobie, słuchajcie, jeszcze tutaj właśnie przed rozjazdem, bo ja skręcam na Wenecję w Weronie, a braciak jedzie na dół. Kierunek Rzym.
Na Rzym.
Także zjechaliśmy sobie, to znaczy ja sobie zrobiłem kawusie, braciak kawy nie pije, bardzo dobrze robi. No i co? No i będziemy lecieć, nie braciak, dalej.
Ja lecimy, niestety.
No, niestety. Czas zapierdziela, jak się tak kurde w dwóch stoi, jak ja bym tak sobie, jakbyśmy tak z bratem jechali jeden za drugim samochodem, to kuźwa 4 tygodnie byśmy mogli siedzieć w trasie.
Moment, moment, pauza, nie?
Bo tak leci.
Moment.
No, wczoraj na farmie posiedzieliśmy do której? Do 21:30, nie?
Ja, no.
21:30, także wyspani jesteśmy jak ta lala. Ale, no, dobra. Także co tam, braciak? Co tam jeszcze powiesz? Czekaj. O, co tam opowiadasz?
Co mam mówić? Wszystko dobrze.
Widzę. Wszystko dobrze.
Wszystko dobrze.
Najważniejsze, że wszystko dobrze. Skurczybyk Renato jedzie. No, także braciak w Dafika, ja w skakankę. No i niestety się rozjeżdżamy, nie? No ale za tydzień, braciak, wpadam do ciebie na chatę.
Nie.
No i ten.
Zobaczysz, co porobione.
Jo, dobra, kochani, także niestety kliknąć niechcąco nie ten klawisz. Także pa para pa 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 pa.
Eluwina.
O! Na razie.
Siema.
No i wyjeżdżamy ze stacyjki. Braciak przede mną. I tak jeszcze trochę na timelapsiku polecimy, jak będziemy się rozjeżdżać. Jak co po timelapsie jeszcze się odezwę.
Po 800 metrach zjedź A4 E70, kierunek Werona Sud. Następnie trzymaj się prawej strony.
No niestety, kochani, niestety. Ale chociaż kawałek z braciakiem sobie pojechałem, a co najważniejsze, też sobie trochę posiedzieliśmy, kurczę, razem na trasie.
Trzymaj się prawej strony.
<laughs> Dobra. Będę próbował tutaj braciaka dorwać jeszcze. Jest braciak! Nara, braciak! O. Jedzie braciak. Tu jeszcze kawałka widać za pik. Pocisk. W stronę Rzymu. No. Ej, kurde, takie smutne, nie? Se jadą se dwa braciaki, kurde, a później trzeba się rozjechać. No ale mieć nadzieję, że jeszcze będzie, kurde, okazja. Gdzieś fajnie by było, kurczę, jakbym se z Jackiem gdzieś na weekend, na spokojnie, wiecie, stanął. Też zawsze inaczej, nie? No, na weekendzie na spokojnie. A tak, kurczę, o. No ale nie ma co narzekać. Dobrze, że tam problemu nie było. Michał żadnych problemów nie robił, żebym se z braciakiem tam został. Chociaż jeszcze mi tam z 2 godziny jazdy zostały, słuchajcie. Ale tak czy siak i tak na rano będę, słuchajcie, jest godzina teraz 5:40, zostało mi 120 km. Nawigacja pokazuje, że na 7:20 będę na miejscu.
A firma otwierają od 8, także i tak jeszcze trochę zapasu powinno być. No chyba, że wiadomo, różnie bywa, tak? Się pokrochmalić gdzieś tam po drodze. No ale oby nie, oby nie. Żeby tam szło jak idzie. No. A dzisiaj którego to my mamy? 21 już, nie? 21. Tak, no to jeszcze tydzień mi został. Tydzień mi został do zmiany. W piątek za tydzień. Za tydzień będę ruszał do domku. No i przygotowania do tego dnia, nie? <laughs> Rapapara, kurde. A, jeszcze wczepię trochę, kawałek pojedziemy. O. Także teraz, kurczę, jeden. Jak zjadę, to te 2 tygodnie pierwsze, dobrze, to 3 tygodnie wolnego <laughs> będę miał. I pierwsze 2 tygodnie przed ślubem, no to będzie te, kurde, stresika trochę. Nawet trochę dużo. No to wiecie, no wszystko, żeby wszystko było tak, jak się należy. Ja to się obawiam, że się tam zatnę. Jak będę się musiał przysięgać, to się zatnę. Nie no, chyba tak źle nie będzie. Ja się okaże. No. O, jak będzie, tak będzie. Braciak też sobie, o, Braciak sobie urlop właśnie bierze na czerwiec. No ale u Jacka to też inna sytuacja taka, bo Jacako, Braciak ma, słuchajcie, przeprowadzkę. Także potrzebuje tego wolnego. A co i jak, gdzie, po co, czemu, na co i dla kogo? <laughs> No to słuchajcie, z Braciakiem już nagram materiał odpowiedni, jak do Jacka tam, do Elwiry pojedziemy i do Zuziulki, kochanej mojej chrześniaczki pojedziemy, to wam coś się, słuchajcie, kochani, nagra. No. Także co? Tyle tego. A co tam? Aha, światełka. Tyle tego, kochani. Będę kończył pomalutku. I mówię, no z Braciakiem wiadomo, teraz na telefonie będziemy tam, będziemy się dowiadywać, jak to komu idzie, no ale Jacek tam na weekend będzie stał gdzieś tam właśnie w pobliżu rozładunku, bo jemu tam zostało, jak staliśmy wtedy, to 680 km on miał do celu. Ja miałem 280, a Jacek miał 680. I tak to wygląda. Ale kurczę, pewnie się jeszcze trafi okazja, że nawet w podwójnej może gdzie polecimy. No, ale to czas pokaże. Dobra, kochani, tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło. We Włoszech jak na razie, słuchajcie, niby tak ciepło wczoraj było, bo wczoraj było pięknie, ale aktualnie jest 12 stopni i tak wam powiem, jak staliśmy tak na dwórku, to troszeczkę, troszeczkę dawało po rajtuzach.
No ale tragedii nie ma. Dobra. Tyle ode mnie. BARTASS and Braciak się na odcinku kłaniali. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam serdecznie. Siema. Na co mnie tu pierdzi?